Cześć kochani, dzisiaj się pewnie spodziewaliście jakiegoś odcineczka, ale wiem, że nie macie czasu w święta, dlatego taki króciutki odcinek. Wiem, że obejrzycie go w inny dzień, więc właśnie go nagrywam. Życzę Wam radosnych, wesołych i miłych świąt, dużo prezentów i oczywiście, żeby Wam się one podobały i żeby były trafione. Mm, już się tak za bardzo nie będę rozgadywać, mm, ale jeszcze życzę Wam wesołych świąt i od razu życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia wkrótce.